15 lat temu, 10 grudnia 2007 roku wystartowały pierwsze 3 minuty programu na satelitę w języku białoruskim z telewizji polskiej. To było z Warszawy. To jest jedna z największych w Europie inicjatyw medialnych skierowanych na Wschód, na Białoruś, nie tylko w tej chwili na Białoruś, na Rosję, Ukrainę. Także myślę, że myśmy przez te 15 lat po prostu dorośli.
Udało nam się przede wszystkim wykształcić masę profesjonalistów przez ten czas, bo trzeba powiedzieć, że na Białorusi nie ma żadnej telewizji niezależnej. Wszystkie telewizje są kontrolowane przez państwo, uprawiają propagandę, więc jeżeli młody człowiek, dziennikarz chce pracować w telewizji, to albo nie pracuje w telewizji po studiach, albo pracuje, uprawia propagandę. U nas taki człowiek, który ma chęć i zdolności, może po prostu stanąć prawdziwym profesjonalistą, jeżeli chodzi o sztukę telewizyjną. Robić swoją pracę bez żadnej cenzury.
Dla białoruskiego narodu i białoruskiego społeczeństwa to jest jedyna białoruskojęzyczna telewizja, to jest źródło prawdziwych, aktualnych informacji na bieżąco. I mimo różnych perturbacji, które Belsat w ciągu tych 15 lat przeżywał, bo różne byli sytuacje, bardzo się cieszymy, że mamy tą telewizję, że ta telewizja była z nami w roku 2020, wciąż jest z nami i wciąż daje Białorusinom taką perspektywę szerszą na to, co się dzieje przede wszystkim w kraju, ale również na to, co się dzieje na całym świecie.
Największe wyzwania na następne 15 lat, ale mam nadzieję, że troszkę mniej, żeby Białoruś była wolną i żeby Biełsat nadawał z Mińsku.
Musimy działać, a żeby musieć działać, trzeba mieć siłę. My dzisiaj nabieramy siły, żeby mieć siłę dalej walczyć o to, o naszą sprawę po prostu, o tą sprawę nas wszystkich, bo to jest białoruska, ukraińska, ale i polska do pewnego stopnia w tej chwili.